Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj przygotujemy zapiekankę chlebową, bardzo smaczną, łatwą w przygotowaniu, no i tanią. Zapraszam na krótki filmik do wspólnego przygotowywania tej zapiekanki. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Do przygotowania zapiekanki najlepiej jest użyć czerstwego chleba, który nam został i którego nie chcemy wyrzucić. Tak więc u mnie również chleb czerstwy. Uszykowałam sobie większe naczynie szklane, w którym będę robiła zapiekankę. Tak więc wysmarujemy je na początek masłem. Chleb kroimy w dużą kostkę i przekładamy do naczynia, które mamy wysmarowane masłem. Chleb przyprawiam suszonym czosnkiem, słodką, ostrą papryką. Odrobinę dla smaku. Do miski szklanej wbijam 8 jajek. Wlewam szklankę mleka. Należy te jajka przyprawić solą i pieprzem do smaku. Mieszam. Do jajek dodaję pokrojone kiełbaski. Są to frankfurterki drobiowe. Możecie dodać parówki lub szynkę. Następnie dodaję pokrojonego pomidora i paprykę. Trochę zostawię do dekoracji. Mieszamy. W tym momencie piekarnik nagrzewamy do temperatury 190-200 stopni, termoobieg. Chleb należy troszeczkę docisnąć do formy. No tak, żeby dobrze przylegał. Na chleb wylewamy masę jajeczną. Wierzch zapiekanki posypujemy serem. Taką zapiekankę zapiekamy około 20 minut w temperaturze 200 stopni. Można ten czas skrócić, gdybyście widzieli, że już ładnie jest wypieczona. 20 minut i zapiekanka gotowa. Proszę, jak pięknie wygląda. Zapiekankę po wierzchu posypuję jeszcze pozostałym pokrojonym pomidorem i papryką. Do tego szczypiorek. Pięknie pachnie zapiekanka. Zapiekankę podajemy ciepłą. O proszę, pięknie się kroi. No i tak wygląda. Ekspresowa, wspaniała zapiekanka chlebowa. I proszę, z niczego można zrobić coś pysznego. A najważniejsze, że nie musimy wyrzucać chleba. Ona jest taka zwarta, ta zapiekanka, proszę zobaczcie, tu wszystko ładnie się trzyma. Te kostki chleba się skleiły.
Zapiekanka chlebowa jest bardzo smaczna. Polecam ją podać z kefirem, jogurtem lub śmietanką. Naprawdę jest rewelacyjna i łatwa w przygotowaniu. Najważniejsze, że pozbywamy się produktów, które nam zalegają lub zostawiają w lodówce i nie musimy ich wyrzucać. Polecam tą zapiekankę na śniadanie, kolację, podwieczorek, no i nie tylko, nawet na obiad. Jest przepyszna. Jeszcze Państwu pokażę, jak ona wygląda od boku. Proszę, pięknie zwarta, ładnie się kroi, naprawdę. Wędlinę dodajemy taką, jaką mamy. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejne.